No witam w pamiętniku z życia milenialsów. Dzisiaj będzie dobry pamiętnik, dlatego nagrywam, bo przyjeżdża po mnie Patryk, potem wybieramy się na urodziny, a na urodzinach będzie curling. Wiecie, wrzucę się na lodzie te takie wielkie krążki, trz, dwóch szczotkuje, jeden tam jest na końcu kapitanem, jeden rzuca yy, i tak, i dwóch szczotkuje, także no warto, warto będzie coś z tego zapamiętać, nagrać. Yy, myślę, że się uda. Nie wiem, biorę kamerkę, zobaczymy, może chociaż parę przebitek. Na pewno, na pewno najwięcej tutaj zapamiętam. Yy, będziemy się fajnie bawić. Natomiast no kilka chociaż przebitek, żeby było, może żeby ktoś zobaczył, jak to wygląda. Yy, myślę, że myślę, że będzie git, no i zaraz widzimy się na ujęciach. Nie no, to jest porażka.
Idę tam.
Powtarzam, Marek Pesta zaznaczył niesamowity rzut. Marek Pesta.
Rewelacja! Najlepszy rzut w historii.
Marek Pesta. A, witam z kanapy, tutaj na luziku. Podsumowanie curlingu. No jak widzieliście, Kilka ujęć się udało nagrać, chociaż jakiś tam rzut, jakieś szczotkowanie. Emocji było sporo, ale takich ogólnych, tak? Nie na temat gry, bo kurczę, maksymalnie, co tam było, nie wiem, jeden punkt czy dwa punkty zdobywaliśmy. Jak to jest profesjonalnie zrobione, to wtedy jest z dziesięć krążków w centrum i wiecie, ostatni rzut rozbija wszystkie, odpycha, potem trzeba szlifować. No nam się nie udało. Plus był taki, że właśnie chociaż porzucaliśmy sobie, poszczotkowaliśmy, może jeszcze uda się kiedyś wybrać. Ja polecam, polecam wszystkim, natomiast trzeba uważać. Tam Mariusz raz tak się wy, tak się pośliznął, że wywinął głową o lód, także to na pewno jest dla ludzi, którzy gdzieś tam są dosyć sprawni, bo jak ktoś jest taki, wiecie, zasztywniały, to się raz poślizgnie, połamie sobie tam ręce, nadgarstki czy coś, więc sport niby śmieszny, ale jednak gdzieś trzeba tam uważać, jest bardzo trudny. Kurczę, wyczuć to, żeby, był, żeby była ta rotacja, rzut, szczotkowanie, naprawdę no chapeau bas dla tych mistrzów, którzy, którzy w to grają i wygrywają. Co jeszcze można powiedzieć? Dużo ludzi potrzeba. To jest no chyba raczej minus, tak? No bo zebrać ekipę, ekipę gdzieś tam po, nie wiem, osiem osób, bo tak się powinno grać chyba profesjonalnie, że jest właśnie, e, są cztery osoby w jednej drużynie. No myślę, że na początku tego kapitana można ominąć, który wskazuje, gdzie rzucić, bo pomimo tego, że <laughs> non stop u nas ktoś wskazywał, to i tak te kulki leciały gdzie chciały. E, no i nie wiem, ewentualnie jedna osoba by mogła szczotkować, no także nie wiem, dwóch na dwóch, może, nie mam pojęcia, jakie są oficjalne zasady. Myślę, że dało radę, by pograć. Natomiast jak kiedykolwiek będziecie mieli z kim pograć, czy mieć po prostu okazję, żeby się wybrać, serio, fajne doświadczenie, nowy sport, albo w niego nikt nie grał w życiu, albo nie wiem, może grał raz, czy widział gdzieś na Eurosporcie. Także ja naprawdę byłem zadowolony. Polecam, świetna zabawa, mam nadzieję, że wrócimy. No i pamiętniki z życia milenialsów bardzo fajne. Nie wiem, czy tutaj Gen Z się wybiera na takie sporty, ale milenialsom się bardzo podobało.
A może by tak przyciemnić sobie włosy? Hmm? Przed. Uwaga, uwaga. Big reveal.
Wow. Wow, wow, wow.
No jest ciemniej. Lepiej czy gorzej? Daj znak. Wydaje mi się, że do okularów bardziej pasuje. Taka teraz era. Brunet era. Przy okazji yy, łatwiej będzie o nie zadbać. Będą zdrowsze, bo no nie będę ich rozjaśniać. No nie? Takie plusy. <laughs>
Unboxing. No nie, w sumie może nie unboxing, bo już otwarłem. <laughs> Ale nowe miody, nie takie nowe, że wiecie, zabrakło i kupujemy nowe. No nie, tylko takie nowe, nowe. Ym, pasieka Obarscy. Takie miodziki, zapakowane myślę, że zwyczajnie, konsystencją, bardzo fajny, płynny, myślę, że w sam raz. Miód faceliowy i miód lipowy. Skąd te miody? No na tych gdzieś tam wyskoczył jakiś filmik, że to jest rzeczywiście taka mała, mała pasieka rodzinna, z pradziadka na dziadka, na ojca, na synów przekazana. Jakieś tam, już nie pamiętam dokładnie, co na tych opowiadała, natomiast no, złapało mnie to, ujęło mnie to za serce, mocno wzruszyło. Coś tam było chyba, że trzeba, po prostu prosili, żeby kupić, bo nie wiem, czy mieli nadmiar, czy jakieś problemy, e, czy może mało ludzi u nich kupowało. Rzeczywiście, ta pasieka Sadowskich jest ogromna. Mają reklamy wszędzie, wyskakują jako pierwsi, mają asortyment no po prostu niewyobrażalny. Oni mają chyba nawet miody jakieś za dwieście złotych z, z Australii czy z Chin, z jakichś różnych, tak wiecie, owoców, bo pszczółki w sumie e, to, co gdzieś tam powąchają czy zjedzą, tak, z tego robią e, miód. Dlatego my też mamy jakieś dziwne miody wrzosowe, sosnowe, czy tutaj właśnie lipowy, faceliowy. Także gdzieś jak okolicy właśnie mają egzotyczne czy ciekawe takie bardziej owoce, no to potem z tego jest właśnie miód. Natomiast no właśnie, no giganci, no fajnie się nie kupuje tak przyjemnie, dobre ceny, świetnie wszystko zapakowane, ale ja bardzo też lubię wspierać takie mniejsze przedsiębiorstwa, tak? No więc rzeczywiście sprawdziłem, bo teraz w czasach A I i, i tutaj kurczę coraz więcej pojawia się takich skamów, także też uważajcie, jak tam jest jakieś zdjęcia A I, że niby właśnie dziadki czy babcie od pięćdziesięciu lat prowadzą biznes, chcą go już zamknąć i nagle robią promocję osiemdziesiąt procent, albo to są podróbki z Chin, albo w ogóle nie wysyłają tego, także wiecie, nabierze się tam dziesięć tysięcy osób, wszyscy to zakupią, zanim w ogóle wyjdzie, że to jest jakieś oszustwo, więc y, warto uważać. Ja sprawdziłem stronę, w sumie no nazwiska się zgadzają, N I P podany, to jest gdzieś takie chyba w Polsce fajne, że wrzucisz sobie N I P, możesz posprawdzać co i jak. I no i tak, jeszcze nie otwarłem, jak skosztuję, dam znać. Na razie przyszły i wyglądają fajnie, wyglądają świeżo. Odstawiamy gdzieś do chłodnego miejsca, tak jak już wcześniej wspominałem, tak? Gdzieś tam są właśnie u nas przy oknie, bo jeszcze jest dosyć chłodno. Ym, no i jak skończę te poprzednie, które teraz jem, no bo w sumie, a mogę otworzyć dwa, ale to dobra, nie będę, nie będę przesadzał. Także jak się tamten skończy, to otwieram ten i potem robię update, czy jest git. Pamiętniki życia milenialsów.
sto dziewięćdziesiąt kilo na nogi na maszynie dzisiaj.
A ja sto!
Mła, na tych.
sto!
Stuwa. sto kilogramów za sto złotych. Moja motywacja dla Nataluni. No tak, tak, tak się rzekło. Tak zostało przelane. sto na pięć. Nie, sto na siedem. sto na ile ty zrobiłaś?
To pięć chyba.
sto na pięć. Ja te sto dziewięćdziesiąt na raz, chciałem dwieście, ale nie było na maszynie. Jest moc. Ja pamiętałem właśnie, że tyle mocy mam, aczkolwiek zacząłem wątpić, jak zaczęliśmy teraz chodzić, bo ostatni raz to nie wiem, dziesięć lat temu właśnie kiedyś pamiętam z Pypciem jak chodziłem, chodziliśmy, no to wtedy leciały maksy na tej maszynie. No wiadomo, maszyna to maszyna, tak? czterdzieści przekładek. No ale co, no, no dobrze, dobrze poszło, tylko kurde potem blady się zrobi. <laughs> Ja mam tak jakoś, jak zauważyliśmy, jak inni, wiecie, na filmikach fest dużo dźwigają, to są czerwoni, tak? Niektórym krew z nosa leci. Ja podobno zbladłem, tak samo jak się wspinałem na linę w, na Runmageddonie. Też czułem się spoko, ale jakiś taki blady się zrobiłem. No i wykorzystałem całą siłę, potem trening już był no bardzo ciężki, ale jakoś daliśmy radę, więc jest git. Mm. <laughs>
Swojski produkt w tym tygodniu taki trochę egzotyczny. Znaczy nie do końca, ale trochę tak, bo yy, mamy na przykład mango. Mango jakieś ready to eat. Zobaczymy, czy będzie takie ready to eat. Ty lubisz mango? Z egzotycznych rzeczy jeszcze coś było?
Agama. Co to jest? Pomelo? Grapefruit?
No, może.
Grapefruit.
No, coś egzotycznego.
Kiwi?
Mamy jakieś różne kiwi.
Jakieś gruszkowe kiwi.
Mm, imbiry, jabłka, dynie, pomidorki koktajlowe, ziemniaczki francuskie, czyli takie gładkie, ładne.
No.
A, pomidor. O,
<laughs> Tu jest pomarańcza.
banany. O, patrz, jest coś jeszcze.
To.
Co to jest? Nie wiadomo.
Skosztujemy, zobacz. A, to kojarzy mi się ten wygląd.
A to nie kaki? Nie, nie, nie kaki.
Nie, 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 nie.
Marakuja.
Marakuja, dokładnie.
Marakuja, to chyba marakuja. Trochę egzotycznie, a trochę po prostu tak jak zawsze. Coś z tego zrobimy. O, limonka jeszcze widzę. Czosneczek, pomarańczki. Tak to wygląda. Z takich ciekawszych rzeczy to mamy jeszcze cykorię. I znaleźliśmy tu też boczniaki.
Taki my mamy dzisiaj obiadek, obiadek kolacja. Zależy jak to je. siedemnasta dwadzieścia pięć jest teraz. Kartofelki, takie prawie puree ziemniaczane. Ja zawsze robię pyszne z masełkiem i mlekiem. Tutaj sałatka, <laughs> sałatka bez sałaty. Także nie wiem jak to się nazywa, jakieś warzywa. Mamy tutaj troszeczkę kiełek, czy tam rzeżuszki, coś takiego. Awokado, pomidorki, koktajlorki. A tutaj Nataleczka wymyśliła dorsza w sosie porowym, przypieczony na masełku z przyprawami. Na górę świeży szczypiorek. To wszystko się fajnie zapiekło w piecu.
Jeszcze Z czosnkiem.
Jeszcze czosnku trochę tutaj. Przed chwilą kosztowałem, czy już jest dobra, jak wyjmowałem z pieca. I jest rewelacja. No porcja, niczego sobie, no ale w sumie od rana co? Teraz rano nie wiem, czy coś tam zjedliśmy, potem kurde siłownia, dużo kalorii poszło. Potem dżemka, odpoczynek, no i teraz musi wjechać coś takiego porządnego. Ale coś chcesz robić?
Jeść.
Byliśmy dzisiaj na śniadaniu lunchu takim w Zmączeni. Taka jakby piekarnia, śniadaniownia, troszkę, trochę podobna do kafeja, nie wiem, czy ktoś kojarzy. Było pyszne, nie mieliśmy kamerki, ale Nati powiedziała, żeby nagrać telefonem, no i może wstawię, bo zawsze jak nagrywamy, to zapominam. Ale może mi się uda wstawić, co jedliśmy. I potem wróciliśmy na mały shopping, także przedstawiam teraz. Pierwsze, proszę,
Masło z pieczonym czosnkiem. Tak wygląda. Wygląda jakby było takie...
daj im powąchać.
Wygląda jakby było takie ubijane. Mm. Fajnie. Zaraz sobie przetestujemy. Yy, no, pachnie czosnkiem.
No, ubijane właśnie, takie nie, nawet nie jest żółte, tylko no.
Pusz, puszyste takie.
O, tu fajnie widać. Zobaczcie sobie. Widzisz? Co tu mamy?
Yy, tu jest croissant. Wzięliśmy sobie na deser takie dwa croissanty.
Croissant!
To był yy, croissant sernik truskawkowy. Nie wiem, co, co tam było w środku. Wygląda zacnie. Z jakąś bezą na górze.
No.
Mamy też drugiego croissanta, to jest yy, croissant Lotus z tymi ciasteczkami.
Popularnymi ostatnio z Biscoffu.
Bardzo popularnymi. I do tego chleb.
Trochę wygląda na zjarany, ale zobaczymy od środka.
Jaki to był w końcu? Orkiszowy?
Nie.
A z ryżem.
Z, ry z ryżem, z czymś tam.
Z czarnym ryżem i, i coś tam. No sprawdzimy.
No.
Pani powiedziała, że dobre, poleciła nam.
Polecała, więc wzięliśmy i zaraz go zjemy z tym masełkiem. I ja sobie zobaczyłem jeszcze shot witaminowy. Shot witaminowy. Pomarańcza, cytryna, imbir, kurkuma, miód, chili. No nie przemyślałem tego do końca, bo nie lubię imbiru, średnio kurkumy, miód jest spoko, chili jest ostre, cytryna, pomarańcza. Fajne. Zapraszamy zaraz do testu.
Ale ma kolor dziwny.
Tak, no. Tak wygląda ten z czarnym ryżem i czymś tam. Fajnie smakuje.
Smakuje? Smakuje.
Fajnie pachnie. Tutaj troszkę chrupki. Te.
A smyry?
Słyszysz, jak chrupie? Pachnie, chrupie. Co, jedziemy z testem?
Zdrówko.
Poink. O, ale już nie przemyślałam tego.
Mm. No skórka trochę twarda. Hmm.
O, masło dobre.
Masło. Masło dobre i masło możecie sobie wyobrazić, smakuje tak jak myślicie. No takie śmietanowe, ubite masełko z czosnkiem, ale ten...
I solą chyba, nie? Jest lekko słone.
No. Ale ten chleb ciężko pisać, rzeczywiście nietypowy jakiś.
No, ale też dobre.
No, ale nie mam pojęcia, jak go przedstawić komuś. No fajny. Mhm. Mhm. Polecamy chlebek. Bardzo pyszny. E, ja mam malinę i z bezą, a Natik ma biskof. Tak wygląda, widzisz? Dobra, to kosztujemy. Ty, no dobra, no to ty kosztuj ten, ja ten. Beza. Nie jak nasza. My robimy najlepszą. Nie najgorsza. Jest okej. Mhm. Mhm.
No taki delikatny bardzo w środku krem.
Ja też, ja też mam. Też mam bardzo delikatny, taki chmurkowy, piankowy wręcz, taki śmietankowy troszkę. Croissant jako ciasto super, nie? Bardzo fajny, duży, nie jest przesuszony. Nawet tutaj ta piętka jest taka mm, niby sucha, ale fajna. Mój farsz bardzo fajny, tak jak ty mówisz, jest fajnie malinowy, takie prawdziwe maliny.
A to są truskawki. <laughs> No miało być truskawkowe.
No. No właśnie, no to taki truskawkowy. Dokładnie, na pewno nie jest truskawkowy. Ciastko.
Mmm.
Mhm. Ten sam styl. Miękki, delikatny, ale ciasteczkowy. Moim zdaniem bardzo dobre.
A ten mi bardziej smakuje. Truskawkowy.
Mi obydwa w sumie, skosztuję jeszcze bezę.
Mm, no, dziękuję.
Ale jest czemu? Sucha jest taka fajna. Nie klei się.
Ale ja nie jem jajek.
Aha.
Ceny, gdybyście byli ciekawi. Croissant, Lotus Biscoff osiemnaście złotych, truskawkowy sernik dwadzieścia trzy złote, szot witaminowy za dychę, dwa,
No. Dużo?
masło osiemnaście i chleb dwadzieścia.
Także
Wielkomiejskie ceny trochę.
ceny jakie warszawskie, ale w smaku są bardzo dobre. I to, co jedliśmy, też było ok.
Mmm, bo moje śniadanie było pyszne. Ja miałam mm, gofra z pieczoną dynią, rukolą, parmezanem i takim Nie sosem.
Musem. Twaróg, ten twarożek.
No z twarogu wędzonego, ale to był jakiś taki...
Serek jakby taki, też taki miękki, śmietankowy jakby.
No... Takie no fajne coś. Bardzo, bardzo smaczne, różne takie ciekawe smaki. Ale no i jeszcze chili tam było. Było trochę słodkie przez gofra, trochę pikantne przez to chili, słone przez, y, mm, przez tą dynię, bo ona była jakaś taka przyprawiona.
Mhm.
I, i jeszcze taki dodatek wędzonego twarogu. No naprawdę, kompozycja bardzo smaczna.
Mhm. Moje w miarę oczywiście było pyszne, bo croissant był dobrej jakości, fajne pomidorki. Po prostu nie dostosowałem do tego, co chciałem. Chyba jednak wolałem zjeść coś na słodko, a dostałem croissant, roszpunkę, która była właśnie z lodówki, zimne pomidory, zimny łosoś i zimne guacamole, także to było takie zimne, do tego piłem gorącą kawę, więc no mój błąd, ale jakościowo i smakowo było git. A shota mi się nie chce zaraz pić. Jak mi się przypomni, to nagram i zrobię próbę testu. Dzięki.